Cześć, witam wszystkich. Dla tych, co mają problem w Insignii z centralnym zamkiem, ee, to oczywiście jak zwykle tutaj. Problem polega w całej tej plątaninie kabli w słupku. Bezpieczniki sprawdzone, przekaźniki sprawdzone, wszystko elegancko, ale proponuję sprawdzić brązowo-żółty kabel, tak jak w przypadku braku sterowania i zamykania możliwości otwierania tylnych szyb. Tutaj cała ta wiązka jest do przejrzenia, bo lubi sobie tutaj to niestety, ale zaszwankować. Także u mnie akurat problem rozwiązany. Jeden mechanik się poddał, sprawdził komputerem, nic to mu nie dało. Wydana tylko kasa w błoto, także trochę czasu trzeba poświęcić, odkręcić słupek i sprawdzić, czy wszystko jest ok. Przy okazji e, pokazuję Wam wcześniejszą usterkę, która była tam dwa trzy miesiące wcześniej. Dzięki śliczne, pozdrawiam i mam nadzieję, że Wam się też uda. Powodzenia, hej!